Do gotowania muffinek z czekoladą będziemy potrzebowali 3 czwarte szklanki cukru 2 szklanki mąki pszennej 1 szklankę mleka 1 jajko Całą jedną czekoladę w ten sposób pokrojoną wcześniej To są takie mniejsze widać kawałki W sumie jedna kostka jest pokrojona na 4 części 1 łyżkę proszku do pieczenia 100 g masła, w tej chwili akurat roztopiam, akurat 100 g masła w ten sposób. Y, takie roztopione masło podajemy na bok, żeby się y, ochłodziło. Następnie dwie miski i formę do muffinek plus y, te papiloty takie papierowe. Następnie dodajemy 3 czwarte szklanki cukru. Mniej więcej tyle tego cukru ma być. Nie wiem czy widzicie. 3 czwarte szklanki. Wsypujemy tutaj. Następnie wsypujemy łyżkę proszku do pieczenia. There's a step to a spot here, healthy and sick. I gotta turn it to away. And I don't want you to do my own thing, even if I was burned at the stake, I would be incarnate. So, I'm not sure. I did Ochłodzone masło wlewamy do mleka i jajka. Odstygnięta. Te rzeczy, które tu były mąka, proszek do pieczenia i cukier wsypujemy powolutku do mleka, do masy z mleka. Jak powstaną nam w tym grudki nic się nie stanie. Powinny być. To właśnie jest najlepiej dla mufinek. I mieszamy. Jak widzimy takie właśnie grudki, to tu sam nie przejmujmy się tym, bo właśnie gdy są takie grudki w naszym, naszej masie, wtedy mufinki będą naprawdę najlepsze. W tej chwili dodajemy tą czekoladę, którą wcześniej pokroiliśmy, tą całą czekoladę i lekko mieszamy. I nakładamy na foremki nasze, naszą masę, nasze czas Trochę niesformalne mam te, te papiloty. Jak widzicie, chodzą mi trochę do tej blagy. Uważajcie, żeby. Go... Is where I'll be. We already are, you and me, psychically in tune to the stars. We already are, you and me, psychically in tune to the. You might as well get used to this. Death to us spot Here, healthy or sick, I gotta turn the deed away. And I know I'm choosing my own fate. And even if I was burned at the stake, I would reincarnate like a yogi and a lotus. From the mud we are exploded. I didn't walk to you. I